Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy paczkę tots dziewięćdziesiąt trzy plus, pika z Totsem i też inne piki, rozbudowy. Naprawdę dużo się działo, no i przede wszystkim nagrody za Rivalsy. Zobaczycie, co ciekawego trafiłem. Pamiętajcie o naszym challenge'u na FUT Champions. Musimy teraz wybrać pomocników. Kogo tutaj sugerujecie? Chyba Krychowiak będzie, bo na razie wygrywa głosowanie, ale na L S P nadal nie wiem, kogo dać, także piszcie w komentarzu. Ja zapraszam już was do oglądania. Mamy środę, godzina dziewiętnasta, patrzymy, co jest w S B C. Mm, co dzisiaj? Joaquin. Okej, no karta, karta jak karta. Powiedzcie mi, kiedy Zlatan? Na Zlatana wszyscy czekają. O, nie zauważyłem nawet. Kaka. pięć na cztery. A czy karta top, ale siedem składów. Ej, w sumie to będzie ile? Jakieś... Czekajcie, osiemset, osiemset, dziewięćset tysięcy jak na moje. Tak strzelam. Nie no, jak ktoś jest fanem czy coś. Ja nie robię raczej, bo... No nie, nie robię po prostu. Ale karta naprawdę topowa. I ten fajny design, design ma. Jest też powtórka tego, tego pika. Ale czy jest paczka dziewięćdziesiąt trzy plus tots, czy coś takiego? Bo coś słyszałem, że jest. Wymiana rozbudowa T O T F też możemy zrobić, żeby mieć... Jest! Rozbudowa T O T społeczności osiem sześć osiem pięć, no dobra. dziewięćdziesiąt trzy plus, także zabieramy się za robienie. Dostaliśmy wiadomość, że FUT Champions już wróci do starego systemu, czyli od piątku do, od dziewiątej do poniedziałku do dziewiątej będzie można grać. I też zaktualizowali nagrody. Jak gdzieś znajdę zdjęcie, jak będą wyglądały, to też wrzucę. Naprawdę fajne zadania dali, trzeba naprawdę pochwalić E A. No może za te dwa to nie, bo to trzeba grać nowe mistrzostwa FUT pełnym składem piłkarzy Serie A lub z portugalskiej, to tego raczej nie zrobię. No bo mamy już challenge inny, będę z Pazdanem i innymi takimi kar kar kartami grał. Ale tutaj to, te zadania wszystkie to jak najbardziej fajnie. I srebrne gwiazdy są. Sin Yin Ho. No dobra, to, to karta jak karta. Nic, nic niczego do gry nie wnosi. Dobra, mamy jakieś paczuszki tutaj u widza. Zobaczmy jakie. O, jest! Jest to dziewięćdziesiąt trzy plus. Otwieramy tak normalnie czy z odsłanianiem? Powiedz, Domis, czy normalnie chcesz, czy z odsłanianiem? Dobra, robimy z odsłanianiem. O dobra. <laughs> Gregory, jak pozwolisz, to tw- twoją taktyką <laughs> zasłonimy. To patrzymy z odsłanianiem. A, bo muszę najpierw otworzyć. <laughs> Nie wpadłem na to. Dobra, animacja już poszła. E, tutaj taktyką Gregory'ego, która mi dała szesnaście cztery bilans na... na Premier League Tots, ale to nie jest ważne. Dobra. Odsłaniajmy. Chyba nie ma duplikatu. dziewięćdziesiąt dwa, potem dziewięćdziesiąt dwa fizyczności.
Co to jest? Harry Kane! Niszczył mnie kilka razy FUT Champions. To nawet nie raz. No ale to nie jest to, na co liczymy z takiej paczki, prawda? Z Tocem. Otwórzmy tak normalnie. Tym razem myślę, że dobrym pomysłem jest otworzyć tak normalnie. Może E A coś tam zaskoczy. Przeskoczy. Nie przeskoczyło, nie zaskoczyło. Jest to karta za ile? osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy. Mamy pika Tots. Miała być paczka dziewięćdziesiąt trzy plus, ale na, na razie się zadowolimy pikiem. Paczka Tots będzie potem. Robimy z odsłanianiem, także spróbujmy. Ja nie przedłużam, bo my tutaj gadamy, gadamy tutaj na live'ie, a trzeba pika otworzyć. Także Kuba daje ci taki przywilej. Powiedz, którą pozycję najpierw odsłaniamy. Prawą, dobra. Kuba mówi, że prawą. To może jakieś szczęście przyniesie. Że jest zwykły tots, osiemdziesiąt dziewięć podań. siedemdziesiąt, ile to jest fizyczność? osiem. <laughs> Musiałem się przybliżyć raz, bo to dziewięćdziesiąt jeden strzelania. To jest chyba ten, ja wiem, to jest ten typo, ten y, troll Kwaradony, co nie? Sane! Nie, to nie jest troll. Sane. Jakbym skład Bayernu chciał robić, ale Sane to jest chyba... No nie jest to jakiś wybitny traf. Diaby by był fajny, jakby to by był, ale może jeszcze będzie. Co to w ogóle? Ale staty ma serio. Fajne. Co to jest? Kolo Muani. Ale staty to oni mają fajne, naprawdę, ale <laughs> z grywalnością, w sensie z ceną, to już trochę gorzej. No, Ter Stegen wrócił. Znaczy nie wrócił, yy, tylko pojawił się. <laughs> Także nie wiem. Hmm, czy, czy brać Sanę? No wraca do mnie, prześladuje mnie chyba ciągle. Prześladuje mnie już, no od Totsów La Liga to ciągle go trafiam. Dobra, biorę Ter Stegena, bo się przyda pod foder. Paczuszka Tots u Kondziksa, dziewięćdziesiąt trzy plus, F, G i S. Lecimy. Ktoś dobry. Tak bym chciał tę kartę. Jak dla mnie win. Mamy pika osiem trzy plus. Patrzcie, jak tu oddaję. Albo w ciemno robimy. Robimy w ciemno. Ja zamykam oczy. Pik już się otworzył. I w ciemno go. Wziąłem chyba. Wziąłem Fekira. Kolejny pik i kolejny w ciemno robimy. Trzeba się bawić. No co? To mi zabroni, że tak powiem. I nie widzę.
Stones! Win? Oddało? Ja, ja się bawię dzisiaj. La zabawa. Gorzej jak to będzie Mbappe i go nie wezmę. No dobra. Chyba się otworzył już, co nie?
Wybierz mnie!
A, weźmy to. Oddało. Znowu w ciemno robimy gwarancję Aleksandra Arnolda na drugiej pozycji, także znowu zamknięte oczy. Wybieramy mojego Arnolda. Zamieszajmy w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Wziąłem. Diaby, szkoda, że nie Tots. Myślę, że to dobry moment, żeby odebrać nagrody za Division Rivals, druga liga. Zobaczmy, czy może nagrody zmienili. Nie, jest wszystko po staremu niestety. Czyli cztery paczki za pięćdziesiąt. Yy, no są różne, ale, ale cztery za pięćdziesiąt. I dwie jakieś tam inne. Liczę przede wszystkim, że dużo foderów wpadnie, bo chciałbym zrobić właśnie paczkę tots dziewięćdziesiąt trzy plus, a na razie kart po prostu nie mam, także zacznijmy może od tych teoretycznie najgorszych. Może jeszcze jakiś tocik wpadnie. Już tak naprawdę na koniec eventu, na razie nic nie ma. Też dobre jest to, że tutaj jest dużo kart i z tych kart będę mógł robić jakieś piki, paczki rozbudowy i tak dalej. No proszę, są ekrany. Może osiem cztery, nie, osiem trzy Ziyech. No i teraz dwie, w zasadzie cztery za pięćdziesiąt. Zacznijmy może od tej klasycznej za pięćdziesiąt, czyli dwanaście rzadkich zawodników, też ekrany. Może osiem, dobra, osiem pięć to chociaż tyle, ale jak tutaj nie trafię żadnych walkoutów, naprawdę będzie ciężko, żebym zrobił jakąkolwiek paczkę. Także zobaczmy tutaj. No proszę, może jakiś tocik. Nie, nawet ekranów nie ma. Może teraz, może teraz w końcu coś wypadnie. Zobaczmy. Ekrany tylko, znowu ekrany. osiem trzy. Ostatnia paczka może uratuje, ale obstawiam, że będzie pewnie jakaś osiem czwórka maksymalnie. No, dokładnie. Anglia, L S. Trafiłem idealnie. W tych czterech pikach pokładam ogromną nadzieję na zdobycie jakiegoś foderu, także, bo jak nic nie trafimy, no to będę miał ciężko, żeby zrobić tą paczkę. Zobaczmy najpierw te osiemdziesiąt plus, potem dwa osiemdziesiąt trzy plus. Okej, z Valverde osiemdziesiąt cztery już są takie, myślę, że solidne. Dobra, Varane, w sumie takie karty ciężkie do wydrobienia, ale teraz osiemdziesiąt trzy plus, dwa piki. Proszę, coś wysoko ocenionego. Dobra, Trapp to jest w miarę, w miarę naprawdę już solidnie. I teraz jakiś tots wysoko nie-, oceniony. Dobra, Rudiger. Trochę to mnie podratowało, nie powiem, że nie. Więc mam karty na pierwszy skład osiem sześć, ale na drugi totalnie już nic. No ale dobra, może akurat coś z tej paczki wyleci, albo jakieś piki jeszcze porobię i zrobimy na spokojnie. Ter Stegen przepalony, bo miałem, mam go w składzie, ale w wersji czerwonej. Także ta paczka naprawdę może uratować. Ale nie, nie dało nawet ekranów. Podjąłem w tym momencie bardzo ciekawą decyzję. Przepalam na tą paczkę De Bruyne. Wiem, że karta spoko, Ale już się z nim żegnamy. Ani w składzie go nie miałem, ani też mi się jakoś wybitnie nim nie grało, nawet Modriciem to mi się lepiej grało. Także, no co, pozostaje mieć nadzieję, że nie wróci on do nas i tylko przyniesie jakąś lepszą kartę. Najpierw przepowiednia. Może jakaś fajna narodowość tutaj. Jest złota karta. Anglia, nie, Anglika tutaj, żadnego Harry'ego Kane'a ja tutaj nie chcę. No, wszystko mówię, że to będzie Harry Kane, ale oby nie. Oby oddało. Zobaczmy. Totsik, ktoś dobry. Jest Tots zwykły. Niemiec. Ktoś na Discordzie pisał, że go trafię. No i, i miał rację. Można powiedzieć, że nadzieja była na coś dobrego, a wyszło jak zwykle, czyli Ter Stegen. Wszędzie go trafiam i z pika, i z paczki, wszędzie on leci. Także może tutaj na otarciu S jakiś fajny totsik. Kostić osiem pięć. Także to koniec dzisiejszego filmu. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o naszym challenge'u na FUT Champions. Jutro będziemy sobie grali właśnie podobnym składem. Na razie musimy tutaj wybrać pomocników. Jeden chyba będzie Krychowiak, bo na razie wygrywa głosowanie. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No chwalcie się, co wam poleciało z tej paczki, ale e, chyba nie widziałem, żeby komukolwiek to oddało. No tym bardziej nie mi. Także ja już dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.